Jest koniec marca, a więc już pora wiaderko ropy wlać do traktora. Jedną trzydziestkę mam w gospodarce, w dobrym jest stanie, po kapitalce. Bez obaw brony do niej podpinam. Dzisiaj nią w polu pracę zaczynam. Wykonam włókę na piątym biegu, więc szybko wściekle, gaz na całego, bo kultywator już czeka i nawozów paleta, a na miotłe w pszenicy zakupione opryski. Na swych pięciu hektarach lubię ziemię przewracać, jak nie sieję to sadzę, siano na łące grabie. Wszystko ciapkiem obrabiam, rotacyjną nim latam, trochę sadzę ziemniaków, mam plantację buraków. Jeżdżę szybko, nie powiem, leci z komina ogień. Pierwszy zawsze na wiosce, robię w polu na wiosnę. Aj, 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 jedna na drugą mi brona wskoczyła. Aj, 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 nie będę poprawiał ani się zatrzymywał. Aj, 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 liczę, że z czasem się wszystko ułoży. Aj, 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 podobnie na życie, tak patrzę na brony. Aj, aj. Moja trzydziestka, demon prędkości, na dwa tysiące obroty wchodzi. Opony dobre, ma jeszcze w miarę, roboty w polu ma co niemiarę, bo oprócz pięciu ornych hektarów mam jeszcze łąki, prawie sześć arów. Mam też Felicję, jeden sześć w gazie, zaraz nią jadę gdzieś na zabawę. Lecz sołtys przyszedł z podatkiem, stoi w bramie ukradkiem, a pieniędzy już mało, wszystkich banków zostało. Pieron trafi niech tego decydenta jakiegoś, co podzielił dopłaty i wypłacał je w raty. Tak bym całą tę kasę wtopił na przykład w prasę, a nie tracił ją jeżdżąc na zabawy za lasem. Chociaż dobrze, że beczkę zakupioną mam ropy, mogę jakoś na odwal zrobić pierwsze roboty. Aj, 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 jedna na drugą brona wskoczyła. Aj, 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 nie będę poprawiał ani się zatrzymywał. Aj, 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 liczę, że z czasem się wszystko ułoży. Aj, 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 podobnie na życie, tak patrzę na brony. Aj, aj, aj.